Po pierwsze, skóra pod oczami jest cieńsza niż gdziekolwiek indziej na twarzy. Szybciej traci wodę, szybciej się starzeje i mocniej reaguje na brak snu, stres czy po prostu życie. A my co najczęściej widzimy? Cienie pod oczami, worki czy drobne zmarszczki, tak zwane kurze łapki. Kluczem jest systematyczna, delikatna, ale skuteczna pielęgnacja. To jest krem, który nie tylko ładnie pachnie. Tu mamy konkretny skład, który robi robotę. Kofeina i ruszczyk, super na obrzęki i cienie. Pobudzają mikrokrążenie i niwelują worki. Niacynamid i witamina C rozjaśniają i wzmacniają barierę skóry. Olej z ogórka, kawy i śliwki działają łagodząco, odżywiają i regenerują cienką skórę pod oczami. Komórki macierzyste z jeżówki i fermenty roślinne, czyli składniki z kategorii SMART. Wspierają naturalne procesy odnowy skóry i działają przeciwzmarszczkowo. Jego konsystencja jest lekka, szybko się wchłania i nie roluje się pod korektorem. Idealna opcja na dzień i na noc. Jeżeli czujesz, że Twoje oczy zdradzają więcej, niż by chciała, daj mu szansę. Wpisz w Google Garizel Eye i zobacz opinię naszych klientów.